W poprzednich odcinkach wiadam ci wojnę, a my nie chcemy. Muszę podbić tego szkodnika i zjednoczyć Koreę w komunistycznych warunkach. Ej, czemu mnie atakujesz, bracie? Z powodu takiego, że nie pasujesz do tej mapy. I widzisz, nie warto było. Anektujecie Mongolię. Mongolio. Proszę nie. Aaaa. Ej, Litwo, chcesz Unię? Nie chcę. Czemu? Bo mi się nudzi. Chwila co. I tak się to robi. Zaatakuje Chorwację, by móc się wylegiwać całymi dniami na ich plażach. Za darmo. Em, co ty robisz? Jadłem teraz banana. Atakuje cię xdddddddddd. Chwila, ale tobie Fer przecież jest trzech na jednego. To banda łysego hihi. I chyba źle liczysz, bo jest nas czterech. Teraz jest was trzech, ale was oszczędzę. Na razie.